W środę jedenastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku w budynku Miejskiego Domu Kultury w Oleśnie odbyły się powiatowe eliminacje do ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. W turnieju udział wzięli uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, którzy zdobyli pierwsze, drugie i trzecie miejsce w eliminacjach gminnych. Ogółem udział wzięło czterdziestu jeden uczniów. Eliminacje składały się z testu pisemnego czterdzieści pytań oraz testu dodatkowego osiem pytań. Po zaciętej rywalizacji wyniki w poszczególnych grupach przedstawiały się następująco. Pierwsza grupa szkoły podstawowe, pierwsze miejsce Aleksandra Wróż, Publiczna Szkoła Podstawowa w Żytniowie, drugie miejsce Wiktoria Surowa, Publiczna Szkoła Podstawowa w Cieciułowie, trzecie miejsce Krystian Langner, Publiczna Szkoła Podstawowa w Pludrach. Druga grupa, szkoły gimnazjalne, pierwsze miejsce Emilia Maryniak, Publiczne Gimnazjum w Rudnikach, drugie miejsce Ewa Kwas, Publiczne Gimnazjum w Rudnikach oraz trzecie miejsce Marek Bęż, Publiczne Gimnazjum w Gorzowie Śląskim. Trzecia grupa, szkoły ponadgimnazjalne, pierwsze miejsce Dorota Matsiol, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Dobrodzieniu, drugie miejsce Damian Jędrszczok, Zespół Szkół Ekonomiczno- i Ogólnokształcących w Oleśnie, trzecie miejsce Patrycja Kulczyńska, pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Praszce. Zwycięzcy eliminacji powiatowych, pierwsze i drugie miejsce z każdej grupy wiekowej, wezmą udział w eliminacjach wojewódzkich, które odbędą się w sobotę dwudziestego ósmego kwietnia w Ośrodku Szkolniowo-Wypoczynkowym Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Strażak w Turawie.